Niesnaski w szatni proszę zapytać piłkarzy, bo to jest śmieszne, co się pojawia. I uważam, że jest to kłamliwe. Ta osoba, która to pisze, to może spokojnie, bo mówię to publicznie, podać mnie do sądu i wtedy się sprawdzimy.
Atmosfera przed meczem Lecha Poznań z Pogonią Szczecin była wyjątkowo napięta. Nie tylko z powodu medialnych doniesień o problemach w szatni. Kolejorz walczył o miejsce na podium, przełamanie strzeleckiej niemocy i poprawę wątpliwych morali. Na drodze do tych celów w niedzielne popołudnie stanęła Pogoń Szczecin, nemezis Lechitów w tym sezonie. Poznaniacy musieli za wszelką cenę pokonać drużynę, która jesienią rozbiła ich w lidze aż 5-0, a jakby tego było mało, wyrzuciła niebiesko-białych z Pucharu Polski w ostatniej minucie dogrywki.
Zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że mogą być troszkę podmęczeni, bo jednak grali mecz z dogrywką w środku tygodnia. No ale wiesz, przyjeżdżasz tutaj do Poznania, piękny stadion, full stadion, także to o tym zmęczeniu się zapomina w trakcie meczu. Ja też wiem ze swojego doświadczenia, że to już się wtedy nie myśli, że się grało w tygodniu i tak dalej, tylko się daje z siebie maksa.
Zespół trenera Gustafssona od pierwszych minut konsekwentnie realizował swoje założenia. Mocno presował Lechitów i starał się możliwie jak najczęściej uderzać na bramkę. To spowodowało, że gospodarze musieli uznać siłę Pogoni, ale nie składali zupełnie broni. Drużyna trenera Rumaka próbowała pokonać przyjezdnych ich własną bronią, wykorzystując pressing portowców do błyskawicznych ataków z kontry. Plan gry nie był co prawda błyskotliwy, ale zapewniał Kolejorzowi cenne okazje bramkowe.
Dzisiaj to był mecz po prostu, żeby nie pięknie zagrać, tylko żeby zagrać skutecznie i my zagraliśmy dzisiaj skutecznie, strzeliśmy jedną bramkę, nie straciliśmy żadnej. Mimo tego, że były trudne momenty na boisku oczywiście, ale myślę, że dzisiaj pokazaliśmy charakter i najważniejsze są dla nas dzisiaj 3 punkty i tylko to się liczy.
Mimo prób strzeleckich taka strategia nie sprawdzała się na dłuższą metę i szanse na korzystny wynik w drugiej połowie zaczęły topnieć z minuty na minutę. Dodatkowo Pogoń seryjnie tworzyła groźne okazje, które zwiastowały kolejny remis, jeśli nie porażkę. Tym, co jednak odmieniło przebieg meczu, było taktyczne wejście Joela Pereiry, a reszta wydarzeń to już piękna historia.
Ja na konferencji nawet przedmeczowej powiedziałem, że 75% szans Pogoń tworzy sobie tam, gdzie jest Kamil i chcieliśmy to zamknąć i wiedziałem, że później wpuścimy Joela, będzie miał więcej miejsca i zresztą dał fantastyczną zmianę, jak wszyscy chłopacy, którzy wchodzili.
Pojawienie się Portugalczyka było jak powiew świeżego powietrza. Pereira potrzebował raptem 2 minut, by po dośrodkowaniu zaliczyć asystę drugiego stopnia. Na daną okazję wykorzystał stoper Kolejorza, Bartosz Salamon, który po sprytnym podaniu głową pozwolił Mikaelowi Ishakowi strzelić pierwszą bramkę w debiutanckim meczu po kontuzji. Jednakże ta piękna chwila kosztowała Szweda wiele wysiłku.
Very tired.
Jestem bardzo zmęczony.
I didn't maybe expect 90 minutes, but I wanted to be there for 90, push the guys.
Nie spodziewałem się, że zagram 90 minut, ale chciałem tam być. Napędzać chłopaków.
I knew that if the chance comes, that I will be dangerous enough.
Wiedziałem, że gdy nadarzy się szansa, będę wystarczająco groźny.
So I was happy to help the team today.
Gospodarze zachowali korzystny wynik do końca spotkania, a reakcja sztabu szkoleniowego i co jeszcze ważniejsze kibiców Kolejorza po końcowym gwizdku pokazywała, jak wiele serc zaczęło bić na nowo, pompując jeszcze więcej niebiesko-białej krwi. W ten sposób piłkarze pięknie odwdzięczyli się za przybycie na stadion ponad 30 tysiącom fanów.
Today, I think we showed that we wanted it more.
Dzisiaj pokazaliśmy, że chcemy więcej.
We had a fantastic support from the fans.
Mieliśmy fantastyczne wsparcie fanów.
They were behind us, so this win was for them as well.
To zwycięstwo było dla nich.
Lech nie może osiadać na laurach. Choć chwilowo zajmuje miejsce na podium, w sobotę czekać go będzie starcie z drużyną, która chce uniknąć strefy spadkowej. Mecz z Puszczą Niepołomice Kolejorz rozegra na wyjeździe o godzinie 17:30.